Dzisiejszy film będzie poświęcony legendarnemu przekopowi Mierzei Wiślanej. To miejsce, gdzie właśnie się znajdujemy, to falochron. Jest to dosyć, jest on dosyć wysoki i dosyć długi, bo ma około jeden kilometr długości. Jest to falochron wschodni. Falochron zachodni jest krótszy, bo ma jakieś trzysta czterdzieści metrów. Ciekawostką historyczną jest to, że pomysły przekopu Mierzei sięgają roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego siódmego, kiedy to król Stefan Batory chciał przekopać Mierzeję w związku z konfliktem z Gdańskiem. Prawie dwieście lat później przekop rozważał również Fryderyk drugi Wielki w okresie rozbiorów. Ostatecznie żadne z tych pomysłów nie zostały zrealizowane. Obecny kanał, który możemy oglądać, został oficjalnie otwarty siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Warto tutaj dodać, że te nagrania, które oglądamy, pochodzą z lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc od tego czasu mogło się trochę zmienić. Całkowity koszt inwestycji wyniósł niecałe dwa miliardy złotych. Przez kanał mogą przepływać statki o długości do stu metrów, szerokości do dwudziestu metrów i zanurzeniu do cz-, zanurzeniu do czterech i pół metra. Najważniejszą częścią kanału jest śluza o długości dwieście sześćdziesiąt dziewięć metrów i to jej parametry determinują, jakie statki mogą przepływać. Nad kanałem przechodzą dwa mosty. Po jednym z nich właśnie idziemy. Oba mosty są mostami ruchomymi, obrotowymi. Pierwszy most oddano do użytku dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czy było warto realizować tak dużą i drogą inwestycję? Na to pytanie będziemy mogli odpowiedź, poznać odpowiedź za kilka lat, kiedy kanał będzie w użyciu na porządku dziennym.